Witam Państwa. W dniu dzisiejszym chciałbym Państwu przedstawić dom o nazwie Sfera. Jest to dom zbudowany z trzech modułów. Posiada siedemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. Parametry przenikliwości cieplnej tego domu to jest zero przecinek jedenaście. Na elewacji posiadamy płyty H P L o grubości zero przecinek osiem milimetra. Tu mamy kompozyta la-, lamelowego. Ładnie się prezentuje z kolorem czarnym. Okna oczywiście trzy szybowe. Żaluzje fasadowe aluminiowe. Neon na trzech ścianach budynku. Bardzo ładnie nocą się prezentuje. Dodatkowe są gniazdka. Przydadzą się na święta. Osoby zainteresowane zapraszam do współpracy.